Witam wszystkich, siemaneczko, z tej strony Xoxo, a przed wami kolejny odcineczek ze Star Stable z środowej aktualizacji, no bo jak żeby inaczej. I od razu przechodząc do tematu, no jakaś nie taka jakaś mm, wspaniała aktualizacja, ponieważ sześć nowych, sześć? Więcej chyba? Być może więcej, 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 pięć tutaj, siedem, osiem nawet, tylko jeden w Star Stable Horses. Nowych umaszczeń na Jorviku. No i uwaga, pięć nowych pintabianów. No i słuchajcie, ja już tutaj przybyłam przed chwilą i sobie oglądałam, bo totalnie jakby nie wiedziałam, że jest coś takiego jak pintabian w grze. No i patrzę sobie na tego konia, no i faktycznie, kurczę, coś tutaj jest, co nie? Aczkolwiek jakby się zastanawiałam, czy to nie jest to samo co Arab, no i nie wiem, czy one się czymś różnią. No wydaje mi się, że nie za bardzo i w ogóle zapomniałam, że jest coś takiego jak pintabian. Nie wiem, kiedy to zostało dodane, naprawdę tak szczerze. Ogólnie maści są ładne, no ale jeśli to jest to samo co Arab, no to tak w sumie średnio, tym bardziej, że one mi się jakoś straszliwie nie podobają. Aczkolwiek e, jakbym miała wybrać, która jest moja ulubiona, to albo nie, to chyba była. Ej, to chyba też była. <laughs> Tak szczerze, chyba ten. Tak, ten chyba mi się najbardziej podoba. No aczkolwiek, kurczę, tak średnio. I jeszcze jeden właśnie pintabian jest w Star Stable Horses, a jeśli chodzi o te jeszcze inne maści, to są dwa nowe Morgany w Jodłowym Gaju, więc lecimy. Lecimy do podwózki, bo w ogóle jest dzisiaj maj, który to ja nie wiem, dziesiąty, bo to, no, dziesiąty, okej, środa. I jest tak blisko wakacji, w tle już tak myślę, że będziecie słyszeć wakacyjną nutkę, ponieważ myślę, że właśnie taką wkleję. O Boże, widzicie, co tam się działo? Tak właśnie liczyłam, że to się stanie. Jak tutaj zbiegałam z tej podwózki, to ten koń właśnie leciał, tak, że powiem, na tyłku po padoku i wiecie, on tam znika, a to się nagle pojawia i w takiej dziwnej pozycji, mam nadzieję, że to było widać. E, przerażające, no ale błędy w S S O zawsze są. Zresztą, no ciężko, żeby ciężko, żeby nie było nigdy błędów, co nie? Dobra, wioska Jodłowy Gaj. Ogólnie Morgana mam tylko jednego, tego właśnie. Starcoinsów mam na jednego konia, aczkolwiek y, mam jednego Morgana, ponieważ jakoś strasznie mnie one nie porwały, no i tak się zastanawiam w sumie, czy kupić, czy nie kupić, no ale jeśli jakieś bardzo ładne będą do maści, to myślę, że jednak się zdecyduję, gdzie one są. Nie mam tutaj w ogóle tego znaczka, o, że nowe konie tam było, ale dobra, może to jakiś jest po prostu błąd. Ja nie mam pojęcia, tego mam. Ten chyba był, bo się zastanawiałam. Ten możliwe, że też... Czemu nie napisali? Kurczę, poczekajcie, może... Nap... Nie, no nie napisali. <laughs> Nie napisali. Eee, ten jest, o, ten jest ładny, nie wiem, czy on był, czy nie, ale ładny. No ten też jest spoko.
Uuu, ten też jest ładny. Ej, ale ten i ten są mega śliczne. Ten mnie szczególnie... No dobra, nie wiem, czy on jest nowy. Jeśli ktoś wie, to może dać znać, ale jest naprawdę ładny i myślę, że możemy sobie na niego pozwolić. <laughs> On kosztuje osiemset pięćdziesiąt. Będzie nas nawet stać na nowe seciki, bo są dodane. Poczekajcie, bo jeszcze grzywa. A ten jakie ma? Ten ma koreczki. A coś mi w grzywie nie pasowało? Możliwe, że ona jakoś... Nie. Nie, ona chyba nie powiewa. A są jakieś... Są warkoczyki, ale już te warkoczyki to ja mam w większości koni. Ja lubię taką długą grzywę. Albo ewentualnie... Nie, jeszcze ta jest ładna, taka ścięta, ale czekajcie. Ta ścięta czy ta? Nie, zostawimy to. Zostawimy go oryginalnie. I on wygląda na wałaszka. A więc jak się będziesz nazywał? Jakoś, yy, jakoś tak... O, River, masz się nazywać River. I uwaga, uwaga, kupujemy tak. No poczekamy na animację. Ogólnie dawno konia nie kupowałam. Chociaż nie, przepraszam, kupowałam jak były lipicane, a to było pewnie z dwa tygodnie temu, bo to było na święcie jeździeckim. Dobra, wysłałam go do stajni, ponieważ mam na tym koniu sprzęt. E, także no, ostatnio kupowałam lipicana, co było niedawno. Też kupiłam jednego w sumie. Tak jeszcze trochę poza tematem. W następnym tygodniu nadszedł czas, aby dowiedzieć się, dokąd czarownica Wala zabrała naszych przyjaciół, dokąd portal przyniesie nas tym razem. Także no, wszyscy wiemy, co to oznacza. Nowe zadania fabularne. Boże, tak się cieszę z tego powodu, naprawdę. Dawno nie było, w sensie właśnie, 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 o Jezu. <laughs> E, to się wytnie. W sensie właśnie nie wiem, kiedy były dodane, jakoś nie pamiętam, ale wiem, że dawno. E, także bardzo się cieszę i ciekawe, ciekawe, czy długo będą trwały. Jeju, czemu się dzisiaj tak jąkam? <laughs> Przepraszam. Dobra, rozbieramy go. W ogóle te kaloszki, co zostały dodane tydzień temu, to są cudowne. <laughs> Kocham je. Dobra, szukamy. Wiecie, jak będzie najłatwiej? Po poziomie. Ostatnio odkryłam, że właśnie... Odkryłam, że jest coś takiego jak sortu i to pozwala nam <laughs> bardzo szybko znaleźć konia. Widzicie? Jest tutaj, dobra. E, river, river, tak. O Jezu, co ja zrobiłam? Patrzcie, znowu nazwałam tak konia. I to był właśnie ten Lipican. Już jest wytrenowany jako jeden, jako jeden z nielicznych, ale szybko go wytrenowałam. Dobra, siemanko. Cześć, koniu, w końcu jest jakiś koń, który jest tutaj e, na maksa, ma tą szczęście, bo wszystkie są w okropnym stanie, ale no nie chcę się o nie dbać. <laughs> Przepraszam, to tylko gra. Bardzo jesteś e, urokliwy, powiem ci, ale no czarny to tak chyba średnio będzie do ciebie pasował, więc postaramy się ciebie w coś ubrać. A, jeszcze sobie sprawdzę, bo są nowe oczywiście, coś nowego, coś westernowego chyba.
Westernowy zestaw, nowe kolory zestawu westernowego, inspirowana lodami, więc super, nadal bardzo letnio. <laughs> Także dobra, ale to są takie no westernowe, ogólnie ładne pewnie, ale nie wiem, czy to Morgana to tak, w sumie to nie mam pojęcia, nie będę się wypowiadać. Oj, nie, nie, nie. Jak było to święto jeździeckie, to trochę nadrobiłam jurwickich szylingów, trochę pokupowałam nowych rzeczy, bo tam się szybko wbijało, no nie? No nie, trochę tak w nie, nie w moim stylu. Dlatego teraz mam jeszcze trochę, zostało mi, ale no już tak średnio, tak wtedy no naprawdę szybko się wbijało. Okej, wyglądamy tak. Chciałam wykorzystać do czegoś ten czaprak, bo totalnie do żadnego konia mi nie pasował. Teraz ta grzywa mi nie pasuje. Wiem, że ten kolor tej kamizelki też nie pasuje, ale już trudno, niech już tak będzie. E, jakoś za bardzo w sumie nigdy nie zwracałam na to uwagi. W ogóle na początku gry nie wiedziałam, że to się daje, znaczy, no wiecie, no nie ubierałam się <laughs> wcale jakoś tak właśnie pod kolor czy coś, tylko wtedy się zdobywało rzeczy ze zadania, to ja wkładałam wszystko to, co miałam najnowsze i wszystko było tak od czapy totalnie. No nieźle, nieźle, chociaż y, trochę chyba się gryzie to ogłowie, ogłowie angielskie bodajże z ochraniaczami, ale trudno jest, pół westernowo, pół angielsko i jeszcze mamy kask. No ale już nieważne, <laughs> jest jak jest. Tak wygląda nasz konik i to będzie chyba na dzisiaj tyle w tej aktualizacji. Bardzo szybka, miła aktualizacja, zostało nam czterysta czterdzieści sześć Star Coinsów. Jak będą podwójne, to pewnie dokupię, żeby nie było, może będą jakieś nowe konie niedługo. No i to na dzisiaj tyle. Ja wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego!